W dzisiejszym filmie zajmiemy się kluczowymi zmianami w przepisach ZUS, które wchodzą w życie siedemnastego kwietnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Te zmiany dotyczą wszystkich emerytów i mogą znacząco wpłynąć na Twoje świadczenia. Przygotowaliśmy kompleksowe wyjaśnienie nowych regulacji, które musisz znać. Witajcie drodzy widzowie. Dziś zajmiemy się niezwykle ważnym tematem, który dotyczy każdego emeryta w Polsce. Od siedemnastego kwietnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku wchodzą w życie nowe przepisy ZUS, które wprowadzają szereg istotnych zmian w systemie emerytalnym. W tym materiale dokładnie wyjaśnimy, co te zmiany oznaczają dla Was i jak się do nich przygotować. Zacznijmy od najważniejszej zmiany, czyli nowego systemu waloryzacji emerytur. Zgodnie z nowymi przepisami, waloryzacja będzie przeprowadzana kwartalnie, a nie jak dotychczas raz w roku. To oznacza, że Wasze świadczenia będą częściej dostosowywane do aktualnej sytuacji gospodarczej. System ten ma lepiej chronić emerytów przed skutkami inflacji i zapewnić bardziej stabilną siłę nabywczą świadczeń. Kolejną istotną zmianą jest wprowadzenie tak zwanej emerytury aktywnej. To nowe rozwiązanie skierowane do osób, które mimo osiągnięcia wieku emerytalnego chcą kontynuować pracę zawodową. W ramach tego programu emeryci, którzy zdecydują się na dalszą pracę, będą mogli otrzymywać dodatkowe bonusy do swojego świadczenia emerytalnego. Za każdy przepracowany rok po osiągnięciu wieku emerytalnego, świadczenie będzie zwiększane o dodatkowe trzy procent podstawy wymiaru. Warto też zwrócić uwagę na nowy system elektronicznej obsługi świadczeniobiorców. ZUS wprowadza platformę e-emeryt, która znacząco uprości załatwianie wszelkich formalności. Poprzez tę platformę będziecie mogli składać wnioski, sprawdzać stan swoich świadczeń, generować zaświadczenia czy umawiać się na wizyty w placówkach ZUS. To duże ułatwienie, szczególnie dla osób, które mają trudności z dotarciem do placówek ZUS. Istotną zmianą jest również wprowadzenie nowego systemu dodatków zdrowotnych. Od kwietnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku emeryci będący w trudnej sytuacji zdrowotnej mogą ubiegać się o specjalny dodatek pielęgnacyjny. Wysokość tego dodatku będzie uzależniona od stopnia niepełnosprawności i potrzeb zdrowotnych. To wsparcie ma pomóc w pokryciu rosnących kosztów opieki medycznej i leków. Wprowadzono także zmiany w zasadach dziedziczenia świadczeń emerytalnych. Nowe przepisy rozszerzają krąg osób uprawnionych do renty rodzinnej po zmarłym emerycie. Teraz obejmuje on również pełnoletnie dzieci kontynuujące naukę do ukończenia dwudziestego szóstego roku życia oraz niepełnosprawne rodzeństwo zmarłego, jeśli pozostawało na jego utrzymaniu. Bardzo ważną kwestią jest też nowy system indeksacji świadczeń minimalnych. Zgodnie z nowymi przepisami, emerytury minimalne będą automatycznie dostosowywane do wzrostu płacy minimalnej. To oznacza, że jeśli płaca minimalna wzrośnie, proporcjonalnie wzrośnie także minimalna emerytura.
To rozwiązanie ma zapewnić godne życie emerytom otrzymującym najniższe świadczenia. Kolejną innowacją jest wprowadzenie programu Aktywny Senior Plus. W ramach tego programu emeryci będą mogli korzystać z dodatkowych świadczeń socjalnych, takich jak dofinansowanie do aktywności fizycznej, zajęć edukacyjnych czy kulturalnych. Program ma na celu wspieranie aktywnego stylu życia wśród seniorów i przeciwdziałanie ich wykluczeniu społecznemu. Zmieniono również zasady dotyczące łączenia emerytury z pracą zarobkową. Nowe przepisy są bardziej elastyczne i pozwalają na większe zarobki bez ryzyka zawieszenia świadczenia emerytalnego. Limit przychodu został podniesiony do stu trzydziestu procent przeciętnego miesięcznego wynagrodzenia, co daje emerytom większe możliwości dorabiania. Istotną zmianą jest także wprowadzenie nowego systemu wsparcia dla emerytów sprawujących opiekę nad wnukami. Program Babcia i Dziadek Plus przewiduje dodatek finansowy dla emerytów, którzy pomagają w opiece nad wnukami, odciążając tym samym pracujących rodziców. To rozwiązanie ma nie tylko wymiar finansowy, ale także społeczny, wspierając międzypokoleniową solidarność. W ramach nowych przepisów wprowadzono również system bonusów za długoletnie małżeństwo. Pary emeryckie, które przeżyły wspólnie pięćdziesiąt lat lub więcej, otrzymają specjalny dodatek do swoich świadczeń. To forma docenienia trwałości związków i wsparcia dla małżeństw z długoletnim stażem. Ważną zmianą jest też nowy system pomocy mieszkaniowej dla emerytów. Osoby pobierające świadczenia emerytalne będą mogły ubiegać się o dodatkowe wsparcie w opłacaniu czynszu czy rachunków za media. To szczególnie istotne w kontekście rosnących kosztów utrzymania mieszkań. Wprowadzono także specjalny program wsparcia dla emerytów mieszkających na terenach wiejskich. Senior na wsi to inicjatywa mająca na celu wyrównywanie szans i zapewnienie dostępu do usług medycznych i socjalnych dla emerytów z obszarów wiejskich. Program przewiduje między innymi dofinansowanie do transportu do placówek medycznych czy centrów rehabilitacyjnych. Nowe przepisy wprowadzają również system Emerytury Plus dla osób, które w trakcie swojej kariery zawodowej pracowały w szczególnie trudnych warunkach. Te osoby będą mogły liczyć na dodatkowe świadczenia rekompensujące zwiększone ryzyko zdrowotne związane z wykonywaną pracą. Warto też wspomnieć o nowym systemie pomocy prawnej dla emerytów. ZUS uruchamia specjalne punkty konsultacyjne, gdzie emeryci będą mogli uzyskać bezpłatną pomoc prawną w sprawach związanych ze świadczeniami emerytalnymi i innymi kwestiami prawnymi. Wszystkie te zmiany mają na celu poprawę jakości życia emerytów i dostosowanie systemu emerytalnego do współczesnych wyzwań. Pamiętajcie, że aby skorzystać z nowych rozwiązań, warto zapoznać się ze szczegółowymi warunkami i terminami składania wniosków. Na koniec chciałbym przypomnieć, że szczegółowe informacje na temat wszystkich zmian znajdziecie na stronie internetowej ZUS oraz w placówkach stacjonarnych.
Warto również śledzić komunikaty ZUS, gdyż w najbliższym czasie mogą pojawić się dodatkowe wytyczne i instrukcje dotyczące nowych przepisów. To wszystko na dzisiaj. Mam nadzieję, że ten materiał pomoże Wam lepiej zrozumieć nadchodzące zmiany i skutecznie z nich skorzystać. Jeśli macie jakiekolwiek pytania, zostawcie je w komentarzach pod filmem. Jeśli podobał Ci się ten materiał i chcesz być na bieżąco z kolejnymi zmianami w przepisach ZUS, koniecznie subskrybuj nasz kanał i kliknij dzwonek, żeby nie przegapić żadnego filmu. Zostaw też łapkę w górę, jeśli uważasz, że te informacje są pomocne. Do zobaczenia w kolejnym materiale.